Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad ogromną tajemnicą, jaką otacza modlitwa za chorego? Dla wielu wydaje się ona jedynie aktem współczucia lub pobożną rutyną. Jednak dla świętych, takich jak Ojciec Pio, gest ten ma głębokie znaczenie duchowe, a także wiąże się z wielką odpowiedzialnością. Sam Ojciec Pio, znany na całym świecie jako jeden z największych orędowników dwudziestego wieku, pozostawił zaskakujące ostrzeżenie. Nigdy nie módl się za chorego bez uprzedniego zastanowienia się nad kilkoma istotnymi kwestiami. O tym właśnie dzisiaj porozmawiamy. Często w pragnieniu pomocy bliskiej osobie lub ulżenia jej cierpieniu modlimy się, nie zdając sobie sprawy, że stan naszego serca, naszej wiary i naszego nastawienia duchowego ma bezpośredni wpływ na skuteczność tej prośby. Ojciec Pio, dzięki swojemu mistycznemu doświadczeniu i życiu pełnym intensywnej modlitwy, ujawnił trzy filary niezbędne dla każdego, kto pragnie wstawiać się za chorym w sposób prawdziwie chrześcijański i zgodny z wolą Bożą. W tym filmie dowiesz się, jakie są te trzy rzeczy, które każdy katolik powinien wiedzieć przed modlitwą za chorego. To coś więcej niż zwykłe wskazówki, to duchowe wytyczne, które mogą przekształcić twoje modlitwy w kanały prawdziwej łaski i pocieszenia. Jeśli jesteś osobą pobożną, kochasz Kościół i pragniesz pogłębić swoje życie modlitewne w sposób pełen szacunku i wierny tradycji, ta treść jest dla ciebie. Przygotuj się, aby spojrzeć na modlitwę innymi oczami i podjąć kolejne kroki z duchową pewnością. Modlitwa za chorych jest praktyką zakorzenioną w Piśmie Świętym i żywej tradycji Kościoła. Od pierwszych wieków chrześcijaństwa wierni gromadzili się, aby wstawiać się za sobą nawzajem, zwłaszcza za chorymi, na wzór samego Chrystusa, który nieustannie wyciągał ręce do chorych, uzdrawiając ich i pocieszając. W Ewangelii Mateusza dziewięć trzydzieści pięć czytamy, że Jezus chodził po wszystkich miastach i wioskach, nauczając w synagogach, głosząc Ewangelię Królestwa i lecząc wszelkie choroby i dolegliwości. Fragment ten pokazuje nam, że uzdrawianie i modlitwa idą w parze w posłudze Chrystusa. W liście świętego Jakuba pięć, czternaście piętnaście znajdujemy jasną instrukcję dla wspólnoty chrześcijańskiej. Czy ktoś z was jest chory? Niech wezwie starszych Kościoła, aby się modlili nad nim i namaszczyli go olejem w imię Pana. Modlitwa pełna wiary zbawi chorego, a Pan go podniesie. Tradycja katolicka zawsze rozumiała, że modlitwa za chorych nie jest tylko błaganiem o zdrowie fizyczne, ale aktem głębokiej miłości, ćwiczeniem wiary i spotkaniem z tajemnicą krzyża.
Kiedy modlimy się za kogoś, stajemy się kanałami miłosierdzia Bożego, pozwalając Jego łasce działać w ciele i duszy chorego. Ojciec Pio, którego życie naznaczone było intensywnymi wstawiennictwami i cudami uzdrowień, rozumiał, że modlitwa jest potężną bronią duchową, ale także odpowiedzialnością. Ostrzegał nas przed znaczeniem przygotowania się przed rozpoczęciem modlitwy za innych. Bez należytej ostrożności nasze słowa mogą stać się jedynie pustymi formułkami pozbawionymi mocy poruszenia serca Boga. Zrozumienie tego kontekstu jest niezbędne. Modlitwa nie jest magią, jest dialogiem z Bogiem, aktem miłości i pokory. Aby dialog ten był owocny, musimy być uważni na to, czego uczy nas Kościół i święci. Pierwsza rzecz – czystość intencji. Zanim uklękniesz i otworzysz usta, aby wstawić się za chorym, musisz zbadać swoje serce. Ojciec Pio nauczał, że modlitwa ma prawdziwą moc tylko wtedy, gdy rodzi się z czystej intencji, wolnej od wszelkich egoistycznych pragnień lub ukrytych motywów. Mówił, modlitwa z pokornego i czystego serca wznosi się do nieba jak kadzidło miłe Panu. Ale co to znaczy mieć czystość intencji? Chodzi o modlitwę z miłości do Boga i bliźniego, bez szukania osobistych korzyści, społecznego uznania lub zaspokojenia ukrytych pragnień. Pokusa przekształcenia modlitwy w akt duchowej próżności może być subtelna. Czasami możemy nawet złapać się na myśli, ludzie zobaczą, że jestem pobożny, ponieważ modlę się za chorych. Innym razem motywacją może być strach przed utratą kogoś bez uwzględnienia większego planu Boga dla tego życia. Ojciec Pio ostrzegał, że modlitwa odmawiana z obowiązku, bez prawdziwej miłości, jest tylko ciągiem pustych słów. Dla niego prawdziwy orędownik nie troszczy się o swój wizerunek, ale o dobro chorego i wolę Bożą. Oto praktyczny przykład. Przed modlitwą za kogoś chorego zadaj sobie pytanie, czy robię to tylko dlatego, że mnie o to poproszono? Czy naprawdę pragnę dobra tej osoby? Czy jestem gotów zaakceptować wolę Bożą, nawet jeśli różni się ona od moich pragnień? Te pytania pomagają ujawnić, czy intencja jest czysta. Ponadto ojciec Pio zalecał szybkie zbadanie sumienia przed modlitwą.
Praktyka ta pozwala zidentyfikować urazy, rozpraszające czynniki lub wszelkie emocje, które mogą zanieczyszczać wstawiennictwo. Serce pełne spokoju przekazuje spokój. Serce niespokojne przekazuje niepokój. Aby pielęgnować czystość intencji, możesz zacząć od krótkiej modlitwy oddania, takiej jak ta: Panie, przychodzę przed Ciebie nie dla siebie, ale dla Twojej miłości. Weź moje myśli, moje emocje i moje słowa. Niech będą one narzędziami Twojego miłosierdzia, a nie mojej próżności. Amen. Dzięki temu prostemu, ale potężnemu gestowi wprowadzasz się w odpowiedni stan duchowy do wstawiennictwa. Czystość intencji jest jak przygotowanie gleby pod zasiew. Bez niej nawet najpiękniejsza modlitwa może nie przynieść owoców. Druga rzecz, niezachwiana wiara w wolę Bożą. Modlitwa za chorego wymaga czegoś więcej niż tylko słów. Wymaga głębokiej wiary, zdolnej do spoczynku w woli Bożej, nawet gdy wydaje się ona tajemnicza lub sprzeczna z naszymi pragnieniami. Ojciec Pio podkreślał, że prawdziwa modlitwa rodzi się z serca, które całkowicie ufa opatrzności Bożej, nie stawiając Stwórcy żadnych warunków. Często mawiał: oddaj się całkowicie Bogu, a On zaopiekuje się tobą lepiej, niż ty sam mógłbyś to zrobić. Ale jak praktykować tę niezachwianą wiarę? Po pierwsze, należy zrozumieć, że modlitwa wstawiennicza nie jest negocjacją z Bogiem, ani sposobem na wymuszenie uzdrowienia. Jest to akt pokory, w którym uznajemy, że tylko On wie, co jest najlepsze dla osoby, za którą się modlimy. Ile razy, widząc cierpienie bliskiej osoby, odczuwamy ciężar bezsilności. Właśnie w takich momentach wiara jest wystawiana na próbę. Ojciec Pio radził swoim duchowym dzieciom, aby pozostały niezachwiane, przypominając, że nawet gdy Bóg wydaje się milczeć, On działa. Czasami następuje uzdrowienie. Innym razem On daje siłę, aby znosić cierpienie, łącząc je z zasługami krzyża Chrystusa. Jedna z jego najbardziej poruszających rad została udzielona matce zrozpaczonej z powodu krytycznego stanu swojego syna. Módl się z ufnością, ale przede wszystkim zaufaj nieskończonej dobroci Boga, który widzi więcej niż my jesteśmy w stanie pojąć.
Takie postawienie się w sytuacji całkowitego oddania się Bogu sprawia, że modlitwa staje się aktem czystej miłości, wolnym od niepokoju i rozpaczy. Aby wzmocnić tę wiarę, praktykuj małe akty zaufania w ciągu dnia. Powierz swoje troski Bogu, recytuj Psalm dwudziesty trzeci, Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. I rozważaj słowa Jezusa w ogrodzie oliwnym. Ojciec, niech się stanie Twoja wola, a nie moja. Kiedy wstawiamy się z prawdziwą wiarą, nasze modlitwy, nawet te proste, stają się potężne, ponieważ nie opierają się na naszej sile, ale na boskiej wszechmocy. Z oczyszczonym sercem i wiarą opartą na opatrzności Bożej jesteśmy prawie gotowi. Brakuje tylko trzeciego i decydującego filaru, który zalecał ojciec Pio – przygotowanie duchowe i sakramentalne. Ostatnim filarem, którego nauczył nas ojciec Pio przed wstawieniem się za chorym, jest przygotowanie duchowe i sakramentalne. Dla niego nie wystarczyło mieć tylko dobre intencje i silną wiarę. Trzeba było również być w stanie łaski i mieć serce prawdziwie pojednane z Bogiem. Ojciec Pio, który spędzał długie godziny w konfesjonale, wiedział, że modlitwa rodzi się z czystego serca, wolnego od win, które mogą zaciemniać relacje z Panem. Mówił, modlitwa jest kluczem do serca Boga, ale serce, które trzyma ten klucz, musi być czyste i pełne ufności. Oznacza to, że przed modlitwą za innych warto zbadać swoje życie duchowe. Jeśli to możliwe, należy przystąpić do sakramentu pojednania, uczestniczyć w Eucharystii i karmić się Słowem Bożym. Nie dlatego, że Bóg słucha tylko doskonałych, w końcu wszyscy jesteśmy grzesznikami, ale dlatego, że pojednane serce ma większą swobodę kochania i wstawiania się za innymi. Oprócz sakramentów, ojciec Pio zalecał również małe praktyki pokutne i ofiary składane Bogu przed wstawiennictwem. Post, dodatkowy różaniec, a nawet konkretny akt miłosierdzia mogą być ofiarowane jako przygotowanie do modlitwy. Czyny te nie kupują łaski, ale otwierają serce na współpracę z nią. Oto praktyczny przewodnik, którym możesz się kierować. Niedawna spowiedź, zawsze, gdy to możliwe, przystępuj do sakramentu pojednania. Eucharystia. Uczestnicz w mszy świętej i ofiaruj komunię za chorego. Modlitwa osobista. Proś Ducha Świętego o oczyszczenie Twojego serca i intencji. Małe poświęcenie, post lub wstrzemięźliwość jako forma duchowego przygotowania. Dzięki tym trzem filarom, czystości intencji, niezachwianej wierze i duchowemu przygotowaniu, Twoja modlitwa staje się prawdziwym aktem miłości, zgodnym z naukami Kościoła i inspiracjami Ojciec Pio. Dotarliśmy do końca tej refleksji, ale tak naprawdę może to być początek nowego etapu w Twoim życiu modlitewnym. Teraz znasz już trzy fundamentalne filary, które Ojciec Pio pozostawił nam jako duchowe dziedzictwo. Czystość intencji, niezachwianą wiarę w wolę Bożą oraz przygotowanie duchowe i sakramentalne. Te wskazówki nie są tylko zaleceniami, są prawdziwymi kluczami do otwarcia serca Boga. Kiedy wprowadzamy te praktyki w życie, nasze wstawiennictwo przestaje być tylko słowami i staje się pomostem łaski, sięgającym nieba z pokorą i ufnością. Pamiętaj, modlitwa za chorego jest aktem miłości, ale także świętą misją. Oczyszczając serce, całkowicie ufając Panu i przygotowując się poprzez sakramenty, stajesz się prawdziwym kanałem Bożego miłosierdzia. Być może nie zobaczysz wszystkich rezultatów od razu, ale szczera modlitwa nigdy nie jest daremna. Jak mawiał Ojciec Pio, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką mamy. Jest kluczem do serca Boga. Teraz zapraszam Cię do zastosowania tych nauk w praktyce. Przed następną modlitwą za kogoś chorego zatrzymaj się na chwilę. Zbadaj swoje serce, powierz swoją wiarę w ręce Boga i przygotuj się z taką samą gorliwością, z jaką kapłan przygotowuje się do odprawienia mszy. W ten sposób każde słowo, które wyjdzie z Twoich ust, będzie nacechowane duchową mocą i prawdziwą miłością. A jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, pomóż szerzyć to światło. Udostępnij ten film znajomym i rodzinie, którzy również pragną pogłębić swoje życie modlitewne. Polub, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby otrzymywać więcej treści, które wzmacniają wiarę i zbliżają nas do tradycji Kościoła. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę, a Ty, wstawiając się za chorymi, bądź narzędziem pocieszenia, uzdrowienia i pokoju. Amen.